Witam Was w kolejnym odcinku Jestem Bardziej Podcast. Ja mam na imię Monika i jeżeli jesteście tu po raz pierwszy, to prowadzę TikToka, prowadzę kanał na YouTubie oraz tworzę e-booki o rozwoju osobistym. Mój pierwszy e-book właśnie ma tytuł Jestem Bardziej, a drugi Bądź bardziej, manifestuj skutecznie. Do tego stworzyłam też workbook trzydzieści jeden dni cudów oraz wydałam w wersji e-booka swoją poezję. Mamy self-promo za sobą, więc dzisiaj przejdziemy do kolejnego tematu, jakim jest teoria luster. Jeżeli chodzi o ten temat, dostałam właśnie komentarz pod pierwszym moim odcinkiem podcastu na YouTubie od jednej osoby właśnie, żeby o tym nagrać, także pozdrawiam Cię, osobo, która napisałaś czy napisałeś ten komentarz. Dziękuję bardzo za pomysł i lecimy. Jeżeli chodzi o teorię luster, ja nie lubię się posługiwać jakimiś teoriami jakichś tam ludzi, bo wszystko raczej, co mówię, mówię ze swojego doświadczenia i ze swojego postrzegania, więc najprościej yy, powiem tak. Dla mnie teoria luster polega na tym i ogólnie w sumie polega na tym, że inni ludzie odbijają nas samych. Czyli my możemy przeglądać się w innych ludziach jak w lustrach. I to, co nas najbardziej uruchamia w innych ludziach, to, co nas najbardziej denerwuje w innych ludziach, jest wynikiem naszego wnętrza. I teraz, żeby to wyjaśnić trochę na przykładach, powiemy sobie jakby jak to się faktycznie przekłada na rzeczywistość. Zauważyłam, że wielokrotnie ludzie myślą, że teoria luster polega na tym, że jeżeli ja jestem dla kogoś niemiła, to ktoś jest dla mnie niemiły. Czyli jeżeli ja jestem dla kogoś miła, a ktoś jest dla mnie niemiły, to tutaj ta teoria nie działa. Słuchajcie, nie chodzi o takie powierzchowne rzeczy, że jeżeli ty komuś kupisz kwiaty, to ktoś kupuje tobie. Jeżeli ty komuś powiesz coś brzydkiego, ktoś powie tobie coś brzydkiego. Nie. To jest trochę na głębszym poziomie. Ludzie nie tyle odbijają to, co robimy dla innych, czy to, jak zachowujemy się wobec innych, ale to, jak zachowujemy się wobec samych siebie i to, co tak naprawdę myślimy so- o sobie i o świecie. Bardzo prosty przykład. Załóżmy, że masz wewnętrzne założenie w swojej podświadomości, że faceci to świnie. I spotka- spotykasz faceta, który na pozór wydaje się super, ale zaczyna zachowywać się w sposób, który sprawia, że ty się czujesz, że on jest świnią, tak? I to nawet nie chodzi o samo zachowanie, ale o emocje, które w tobie wzbudza, bo to właśnie te emocje odbijają się w zachowaniu kogoś innego. Oznacza to, że ktoś obiektywnie patrząc, chociaż ogólnie obiektywnie, subiektywnie to też jest, wiecie, subiektywne odczucie, co jest obiektywne. Ale patrząc z boku, ktoś może zachowywać się wobec ciebie okej, ale to wzbudza w tobie emocje, że ktoś nie zachowuje się wobec ciebie okej. Więc twoje wewnętrzne przekonanie daje ci znać po twoim odczuciu. Czyli ktoś traktuje cię w jakiś sposób, ale ty jego zachowanie filtrujesz przez siebie, przez co czujesz, że ktoś cię traktuje na przykład źle. I właśnie to jest bardzo istotne w tej teorii luster, Że ludzie swoim zachowaniem odbijają to, co my sami o sobie i o tych ludziach myślimy. Jeżeli masz postrzeganie, że wszyscy faceci są beznadziejni, to będziesz właśnie beznadziejne zachowanie u facetów widzieć. Nie dlatego, bo wszyscy są beznadziejni, ale dlatego, bo ty tak sobie założyłaś, więc będziesz widzieć na zewnątrz twoje wewnętrzne założenia. I ta teoria tyczy się tak naprawdę całego naszego świata, bo zauważcie, że każdy z nas ma inną rzeczywistość i każdy coś zupełnie innego może mówić o świecie, chociaż żyjemy, powiedzmy, w tym samym kraju, w tych samych realiach. Jednak odbiór świata nie zależy od świata, ale zależy od ciebie. To, jak widzisz świat, nie zależy od tego, jaki ten świat jest, ale zależy od tego, jak ty na, to, na ten świat patrzysz i od tego, jaki jesteś ty. To, co też jest ważne w tej teorii luster, to rozróżnienie, kiedy to jest faktycznie odbicie nas samych, a kiedy to jest po prostu nie, niefajne zachowanie. Ale do tego przejdziemy później. Wiecie, to jest tak, że na przykład mm, kiedy jesteście w jakiejś relacji, często osoba w tej relacji pokazuje wam wasze wewnętrzne problemy. Czyli jeżeli na przykład ktoś non-stop was denerwuje, ale denerwuje was absolutnie wszystko. Nie, że ktoś zrobi coś bardzo denerwującego, ale ktoś zrobi coś i wy macie taką irytację, że jesteście w stanie się wścieknąć nawet na najmniejszą pierdołę. To oznacza, że takie małe rzeczy, które was irytują, wyciągają waszą wewnętrzną irytację, która już w was była wcześniej. A to zachowanie dało tylko okazję do emanacji tych, tych wewnętrznych emocji, które macie. Więc mm, odnośnie właśnie pracy z, z lustrem, ym, też są różne prace z lustrem, ale tu chodzi mi o, o pracę w tej relacji, kiedy ty obserwujesz to, co się dzieje w relacji, jak to wpływa na twoje wewnętrzne życie oraz co wyciąga z twojego wnętrza. Wiecie, wszyscy mamy różne tła, różne doświadczenia, różne mm, doznania, różne historie. I teraz różne sytuacje, różne zachowania będą w każdym triggerować coś innego, będą uruchamiać coś innego. Więc jeżeli jakakolwiek osoba was w jakiś sposób triggeruje, czy odbieracie kogoś bardzo mocno cały czas w jakiś sposób, to oczywiście z jednej strony po prostu może oznaczać, że ta osoba taka jest dla was, a z drugiej jednak, że wy macie w sobie bardzo dużo emocji, które ta osoba po prostu wyciąga na światło dzienne. To tak jakbyście mieli, wiecie, coś cuchnącego w szafie i ktoś przychodzi i otwiera tą szafę i wy wściekacie się na tą osobę, która otworzyła szafę, a nie na was samych, że wy macie coś cuchnącego w szafie. To jest trochę coś w ten deseń. Więc właśnie będąc w jakiejś relacji i obserwując swoje emocje, bo tutaj są kluczowe twoje emocje, czyli jakie ty emocje najmocniej czujesz, jakie emocje dominują w tobie, w twoim wnętrzu, to będzie mówiło ci co masz do przepracowania. Tak jak mówię, jeżeli ktoś ciągle cię denerwuje, irytuje i masz w sobie tyle irytacji, no to faktycznie warto nad tym popracować. I jeżeli ty zaczniesz pracować nad sobą i zauważysz wtedy, że na przykład ta osoba już nie wzbudza w tobie tych emocji, to super. Natomiast jeżeli ty masz taką świadomość, że pracujesz nad swoim wnętrzem, ale ktoś po prostu się zachowuje wobec ciebie nie okej, to wtedy warto y, popatrzeć, czy ta relacja to nie jest już tylko kwestia odrabiania twoich wartości, ale po prostu sygnał, że hej, ta relacja nie jest dla ciebie dobra. No i tutaj też dużo ludzi zaciera te granice, czyli ludzie siedzą w toksycznych relacjach, tłumacząc sobie, że odrabiają w tych relacjach wartości. Okej, jak najbardziej. Każda relacja nas czegoś uczy, każda relacja jest doświadczeniem, lekcją. Możemy z każdej relacji wyciągnąć mnóstwo ciekawych doświadczeń, nauki i tak dalej. Tylko moment, w którym wy tłumaczycie sobie cały czas, że te negatywne emocje, które przeważają w waszym życiu, to są emocje, z którymi wy sobie musicie poradzić, ale jednocześnie tak naprawdę tkwicie w bardzo toksycznej relacji, która was tylko dobija i nie daje przestrzeni do pracy nad sobą, to już nie jest kwestia odrabiania wartości, a kwestia po prostu odcięcia się od pewnych osób. Bo powiem wam jedną rzecz, jak to w ogóle, jak to w ogóle rozpoznać? Jeżeli jesteś w relacji, która mm, daje ci szansę przepracowania w sobie pewnych rzeczy, to ty masz tą przestrzeń, żeby pracować nad sobą. Czyli jest relacja, jest osoba, ta osoba wzbudza w tobie pewne emocje, ale ty w tej relacji masz tą przestrzeń, żeby nad sobą popracować. I tą przestrzeń można różno, w różny sposób zdefiniować, ale chodzi o to, że jest ta przestrzeń, w której ty możesz skupić się na sobie. Natomiast w toksycznej relacji nie ma tej przestrzeni do pracy nad sobą. Oznacza to, że twoje życie jest zdominowane przez negatywne emocje, nie ma miejsca na refleksję i najczęściej ta dominacja tych negatywnych emocji nie bierze się z twojego wnętrza tylko, ale też z tego, jaki jest ten partner czy ta osoba w relacji. I tutaj, jeżeli my przerabiamy wewnątrz siebie pewne wartości i też uczymy się miłości do siebie, to my z poziomu miłości do siebie jesteśmy w stanie stwierdzić, czy ta relacja pozwala nam się rozwijać, czy ta relacja zaczyna nas dobijać. Jeżeli mamy miłość do siebie, to wtedy od takich ludzi po prostu odejdziemy. Z miłości i szacunku do samego siebie będziemy w stanie zauważyć, jakie wartości wnosi ta relacja do naszego życia, ale mamy świadomość tego, że nie musimy w niej tkwić, żeby te wartości odrobić, żeby te lekcje odrobić, żeby te rzeczy zrozumieć. Bo samo tkwienie w takiej relacji zostawia ogromne piętno na naszej psychice i ogromną dozę nowych bodźców do rozwoju, ale tkwienie w takiej relacji często wiąże się z tym, że my nie mamy przestrzeni, żeby przepracowywać te rzeczy na bieżąco, więc ostatecznie wszystko musi być przepracowane już poza tą relacją, bo tylko wtedy będziemy mieli na to przestrzeń. Ogólnie o toksycznych relacjach porozmawiamy sobie w innym podcaście, ale tutaj naprawdę chcę zahaczyć o ten temat, bo jest to dosyć istotne w tej teorii lustra. Naprawdę każda relacja jest testem z miłości do siebie.
I miłość do siebie jest jedną z kluczowych rzeczy, jeżeli chodzi o cały rozwój osobisty moim zdaniem. Bo miłość do siebie, ale taka prawdziwa, nie taka na, na zasadzie takich pozorów, że lubię siebie, lubię swoje ciało, lubię jak wygląda moje życie. Nie. To jest, to jest fajne, to warto cenić siebie i tak dalej, ale ja mówię tutaj o poczuciu takiej prawdziwej miłości do siebie z poziomu istnienia. Miłości niezależnej od zewnętrznych czynników, miłości nie opierającej się na tym, jaka ty jesteś, jaki ty jesteś, tylko miłości wynikającej z tego, że jesteś. Ja wielokrotnie mówię jesteś i to wystarczy, bo tak naprawdę dla mnie potężniejsze od poczucia miłości do siebie jest poczucie istnienia. Jeżeli medytujecie, praktykujecie wdzięczność czy po prostu taką uważność, to być może mieliście już w swoim życiu takie doświadczenie poczucia czystego istnienia. Ciężko jest to opisać komuś, kto nigdy nie przeżył tego poczucia, bo jest to niesamowity przepływ um, takiej energii i uczuć, które ciężko wpisać w jakiekolwiek uczucia, o których kiedykolwiek słyszałam, więc ciężko to wyjaśnić, ale jest to takie poczucie błogości, błogości z samego istnienia, błogości tego, że jesteś i czujesz, że nic ci więcej nie potrzeba, że to, że istniejesz, jest największą wartością w twoim życiu. I o takim poczuciu mówię, bo z poczucia właśnie tego, że jesteś i że to jest tak niesamowite i na tym budujesz swoje życie, wtedy łatwiej jest ci po pierwsze zauważać, co jest dla ciebie lekcją, a co jest dla ciebie znakiem hej, uciekaj stąd. Po drugie, ty cenisz siebie i swoją przestrzeń życiową na tyle, że nie pozwalasz, żeby jakieś relacje toksyczne w twoim życiu się po prostu rozwijały, bo jesteś w stanie uciąć je w momencie, w którym widzisz, że ktoś przekracza twoje granice, ktoś nie szanuje tego, kim jesteś, ktoś umniejsza twoje wartości i tak dalej. Więc warto zauważyć, kiedy znaki o tym, żeby się zmienić, zmieniają się na znaki, żeby uciekać. Czasami ludzie nie zauważają tego momentu i to jest wtedy takie bardzo niebezpieczne. Bo wiecie, dużo ludzi tłumaczy sobie naprawdę tkwienie w toksycznych relacjach odrabianiem wartości, tylko że wartości, kiedy odrobisz, ich nie odrabiasz w kółko i w kółko. I możecie zauważyć wielokrotnie, myślę, że doświadczyliście tego, że kiedy wy się zmieniacie, to często ludzie traktują was inaczej. I wtedy możecie zobaczyć, że kurczę, to faktycznie było odbijanie jakichś moich wartości, bo nagle ja zachowuję się inaczej, ja jestem inna, ja czuję się inaczej i inni inaczej mnie traktują. Ale w momencie, kiedy ty podejmujesz pracę nad sobą i wiesz, że coś się w tobie zmieniło, czujesz to po prostu i inni ludzie na przykład cię inaczej traktują, ale pewna osoba traktuje cię tak samo jak zawsze, to to już wtedy jest oznaka, że to nie jest kwestia odrabiania wartości, ale kwestia ym, zerwania jakiejś tam relacji. I ja mam wrażenie, że żyjemy teraz w społeczeństwie, w którym ym, coraz większą świadomość mamy siebie i tego, że cenimy tą przestrzeń naszego życia.
i dobieramy ludzi, którzy są w naszym życiu o wiele uważniej i o wiele ostrożniej, bym powiedziała. Więc to jest fajne, natomiast jest masa ludzi, którzy tkwią w bardzo toksycznych relacjach, żyjąc w przeświadczeniu, że tak po prostu musi być, że taka ich karma. Słuchajcie, a propos karmy, to karma jest dobra i, i zła. Znaczy ja, wiecie, dzieląc na dobre i złe rzeczy, ja tak nie dzielę, ale ogólnie mówiąc w taki zrozumiały sposób. Czyli to nie jest, że ty musisz przeżywać nieprzyjemne rzeczy, bo, bo taka, taki twój los. Chodzi o to, że każdy z nas ma potencjał pełnego szczęścia. I czasami ten potencjał tego pełnego szczęścia jest przykryty naszym programowaniem, naszymi jakimiś, wiecie, trudami wewnętrznymi, czy emocjami trudnymi, czy nieprzerobionymi traumami z dzieciństwa, różnymi rzeczami. Ale odbieranie sobie potencjału szczęścia i skazywanie się na po prostu taką agonię do samego końca życia jest straszne. I przeraża mnie to, że naprawdę bardzo wiele ludzi nadal to praktykuje, czyli takie pastwienie się nad swoim losem, nie zmieniając go i skazując się na wieczne nieszczęście. Więc w teorii lustra nie chodzi o to, żeby wmawiać sobie, że toksyczność, której doświadczasz, wypływa z ciebie, ale żeby faktycznie zrozumieć pewne rzeczy, które wypływają z ciebie, ale odróżnić też te od tych, które z ciebie nie wypływają. I to już jest trudniejsze. I w takim razie spytacie być może, no to jak to zrobić? Trzeba poznać siebie i trzeba przede wszystkim obserwować swoje emocje w różnych sytuacjach. Trzeba widzieć, kiedy pewne rzeczy z ciebie wypływają na wierzch, a kiedy nie. Kiedy emocje, które czujesz, są tylko striggerowane zewnętrzną sytuacją, a kiedy emocje, które czujesz, są stworzone przez zewnętrzną sytuację. I teraz, jeżeli my z kimś jesteśmy mocno emocjonalnie połączeni, to o wiele łatwiej będzie takiej osobie manipulować naszymi emocjami i uczuciami. I o ile obce osoby bardziej dają nam lekcje, czyli takie, nie wiem, spotkacie kogoś randomowo i nie macie z nim połączenia żadnego, no to faktycznie ktoś was, wiecie, zdenerwuje, zirytuje, no to faktycznie może bardziej pokazać o waszej irytacji i tak dalej. Ale jeżeli osoba, z którą jesteście związani uczuciowo, emocjonalnie, wzbudza w was jakieś emocje, to czasami gubimy gdzieś to poczucie, czy, czy to ja, czy to ta osoba, o co tu chodzi. Więc kluczem zawsze według mnie w każdej sytuacji jest posłuchanie siebie, wyciszenie się, wyciszenie tych wszystkich zewnętrznych czynników i zajrzenie w siebie. Bo wtedy, jeżeli jesteście w takiej relacji i zagłębiacie się w siebie, jesteście w stanie zobaczyć, czy w was jest ta złość, czy w was jest ta irytacja, czy w was są te wszystkie uczucia, które czujecie na co dzień w danej relacji. I w ten sposób to zweryfikować. Ogólnie temat jest w ogóle szerszy, głębszy i tak dalej. Jeżeli byście chcieli pogadać jeden na jeden, to prowadzę też konsultacje, możecie do mnie pisać.
na mojego Instagrama jestem kropka monica i tam właśnie rozmawiamy o takich tematach. Ja się umawiam na wideo rozmowy i wielokrotnie już miałam właśnie z tego, z tego tematu troszeczkę rozmów odnośnie tej toksyczności, odrabiania wartości i to też jest taka bardzo personalna rzecz, więc jak czujecie, jak to z Wami rezonuje, to zapraszam. No i przechodzimy dalej. Zawsze najważniejszym wskaźnikiem odnośnie mm, tego, co jest wartością do odrobienia, a co nie, będą Twoje emocje i ich odczytywanie. I kiedy poznasz siebie już trochę bardziej i zaczynasz się świadomie rozwijać, to rozróżniasz te emocje, które biorą swoje źródło w tobie i uzewnętrzniają się w sytuacjach, a te emocje, które rodzi sytuacja, które po prostu nie są twoje. To jest właśnie to, że kiedy jesteś tylko ty, nie ma dookoła nikogo, to jeżeli masz w sobie dużo jakichś negatywnych odczuć, one będą szukały emanacji, czyli nie wiem, nagle um, upuścisz herbatę, ona się rozleje, a ty się zdenerwujesz. No wtedy ewidentnie tutaj twoja irytacja wychodzi na wierzch. Natomiast jeżeli, kiedy jesteś sam ze sobą, sama ze sobą, jesteś oazą spokoju, a kiedy jesteś przy jakiejś osobie, to po prostu wybuchasz, to tak, z jednej strony ta osoba może triggerować w tobie jakieś um, przestrzenie, których nie odkrywasz, kiedy jesteś sam na sam ze sobą, ale z drugiej strony myślę, że częściej tak jest, że po prostu ta osoba burzy twój wewnętrzny spokój. I to jest dla mnie, myślę, kluczowe, jeżeli chodzi o, o poznanie samego siebie, żeby z poziomu harmonii wewnętrznej obserwować emocje, które zaburzają tą harmonię. Jeżeli ty dochodzisz do momentu, w którym czujesz się dobrze sama ze sobą, ale ktoś zabiera ci to poczucie, czyli on nie podbija tego, że ty nie masz tego poczucia, tylko po prostu ci je zabiera, wtedy takie osoby najlepiej po prostu odciąć. Być może w następnym odcinku pogadamy więcej o, o toksyczności i o może czerwonych flagach w relacjach i tak dalej. Ale odnośnie tej teorii lustra jeszcze chcę kilka słów powiedzieć. Nieważne w jakiej sytuacji jesteście, zawsze obserwujcie siebie i swoje wnętrze. Obserwujcie, co się w was dzieje w danych sytuacjach. Jak reagujecie na różne czynniki zewnętrzne, bo to pozwoli wam poznać samego siebie. Patrzcie na to, jaki świat was otacza, jacy ludzie was otaczają. Nie tylko na jedną osobę, ale na większą, wiecie, większą część. Z tymi relacjami jest tak, że jeżeli otaczają cię same osoby, które cię denerwują, no to ty masz w sobie zdenerwowanie. Ale jeżeli na przykład ogólnie spotykasz spoko ludzi, ale masz gdzieś takie powiązanie emocjonalne z jakąś jedną osobą, która cię po prostu doprowadza do szału, no to to już nie jest kwestia, że ty przyciągasz takich ludzi, tylko że po prostu emocjonalnie jesteś związana, związany z kimś, kto w jakiś sposób toksycznie na ciebie wpływa.
Myślę, że ten temat jest dosyć yy, obgadany, chociaż i tak, wiecie, to są wszystko takie tematy, o których można mówić godzinami, ale my zakończymy na tym punkcie. Dziękuję bardzo za wysłuchanie tego podcastu. Jesteś i to wystarczy. Słyszymy się niebawem.